Pokażę Wam coś, czego być może już nigdy nie zobaczycie. Tak kiedyś wyglądał C P N. Tu mamy opuszczony budynek, który nie wiadomo komu służy. Nawet, proszę bardzo, są najazdy, jak ktoś chciał sobie naprawić samochód. Tu były, tu były dystrybutory. No niestety po nich już tylko wyrwane. A tutaj okienko, gdzie płaciło się za paliwo. Pozostałość po P R L-u, nawet jeszcze w dobrym stanie. Takich miejsc już nie ma, albo jest ich bardzo mało. Nie wiadomo, czy zbiorniki są jeszcze w ziemi. No ale to już jest historia. Tak to wygląda. Lecimy dalej.